Medigrafik. Pierwsza konfiguracja. Aby rozpocząć konfigurację systemu Medigrafik, klikamy przycisk Ustawienia Kreator i przechodzimy do pierwszego etapu, czyli dane firmy. Wprowadzamy nazwę skróconą firmy i możemy na tym poprzestać albo uzupełnić o dodatkowe informacje, takie jak adres. Będzie on wyświetlany na wydrukach. Przechodzimy do kolejnego etapu, czyli struktura organizacyjna. Tutaj wprowadzamy oddziały i stanowiska pracy na tych oddziałach, dla których będziemy układać grafiki. Dodajmy pierwszy oddział, niech będzie to oddział neurologiczny. Stanowisko pracy pielęgniarki, okres rozliczeniowy miesięczny, długość okresu pozostawimy jeden miesiąc. Można wprowadzić początek pory nocnej i początek niedzieli. Te godziny są zwykle ustalone w regulaminie pracy. Zwróćmy teraz uwagę na dwie zakładki znajdujące się poniżej. Zmiany i wymagania obsady. Na zakładce Zmiany widnieją w tej chwili trzy zmiany, które system założył dla nas. Są to dniówka, nocka i krótki. Można dodać więcej zmian zgodnie z naszymi potrzebami, ale o tym później. Teraz skupmy się na wymaganiach obsady. W wymaganiach obsady określamy, ile pracowników ma być na każdym typie dyżuru w każdy dzień tygodnia. Poniedziałek jest dniem nieoperacyjnym, więc wpiszemy od jednej do dwóch osób na dniówce. Dokładnie dwie osoby na nocce i między zero a jednej osoby na krótkim. Natomiast łącznie chcemy mieć między dwie a trzy osoby na dniu i krótkim. Natomiast w pozostałe dni robocze będziemy chcieli już mieć między dwie a trzy osoby na dniówce. Dokładnie dwie osoby na nocce i między zero a jeden na krótkim. Proszę zwrócić uwagę, że jeżeli system zaplanuje trzy osoby na dniu, wtedy już nie zaplanuje nikogo na krótkim, ponieważ zaznaczyliśmy, że dzień plus krótki ma nie przekraczać liczby trzy. Według tego schematu uzupełniam pozostałe dni tygodnia. Inny plan dyżurów przyjmiemy w weekend. W weekend nie życzymy sobie krótkich dyżurów. Wpiszemy dlatego dla krótkich wartość zero. Dzień plus krótki między jeden a dwa w sobotę, natomiast w niedzielę dokładnie jedna osoba na dniówce i dokładnie jedna osoba na nocce. Kiedy wymagania mamy już określone, klikamy przycisk OK, aby zapisać nasz oddział. W systemie Medigrafik możliwe są też oddziały, na których jest wiele stanowisk pracy. Dodamy teraz taki oddział. Zakład opiekuńczo-leczniczy.
Pierwszym stanowiskiem będą pielęgniarki. Będą one miały dwumiesięczny okres rozliczeniowy. Teraz, aby dodać kolejne stanowisko, korzystamy z przycisku u dołu ekranu. Drugie stanowisko pracy będą to opiekunowie. Oni również będą mieli dwumiesięczny okres rozliczeniowy. Dodamy następnie trzecie stanowisko pracy, pokojowe. Również dwumiesięczny okres rozliczeniowy. Nie określamy tutaj wymagań, ponieważ to zostało pokazane na przykładzie poprzedniego oddziału. Klikamy OK, aby zapisać nasz oddział. Teraz w systemie Medigrafik mamy dwa oddziały i cztery stanowiska pracy, na których można układać grafiki. Klikamy przycisk Dalej, aby przejść do kolejnego etapu. Kadra pracownicza. Na tym etapie możemy dodawać kolejnych pracowników, którzy będą widnieli na naszych grafikach. Dodamy pierwszą osobę. Typowy pracownik na etacie. Anna Kowalska. Nie wypełnimy numeru identyfikacyjnego i kodu w systemie dziedzinowym, bo są to wartości zarezerwowane na przyszłość. Wypełnimy za to adres e-mail. Będzie on wykorzystany przez Medigrafik do wysłania między innymi zaproszenia do aplikacji mobilnej. Określimy, od kiedy pracownik jest zatrudniony. Wybierzemy rodzaj umowy, czyli umowę o pracę. Pełny etat, nie będziemy zmieniać. Norma dobowa siedem trzydzieści pięć, typowa dla służby zdrowia. Określimy domyślne stanowisko pracy tego pracownika i kod, pod jakim ten pracownik będzie widniał w grafiku. Ta osoba będzie pracować na dwunastogodzinnych zmianach i będzie pracować w nocy. Klikamy OK, aby ją dopisać. Druga osoba, jaką dodamy, będzie to przykładowy pracownik pracujący na umowie zleceniu. Tomasz Nowak. Wpisujemy imię, nazwisko, adres e-mail, określamy rodzaj umowy, umowa zlecenie, domyślne stanowisko pracy i symbol, pod jakim będzie widniał na grafiku. Trzeci przykładowy pracownik, jakiego dodamy, to pielęgniarka oddziałowa. Wpiszemy tak samo imię i nazwisko, adres e-mail, datę, od kiedy jest ta osoba zatrudniona. To wystarczy data ostatniej zmiany warunków zatrudnienia. Wpiszemy symbol, pod jakim będzie znajdować się na grafiku. Zgasimy informację, że pracuje na dwunastogodzinnych zmianach i że pracuje na zmianach nocnych. Tym sposobem można dodać wszystkich pracowników. Klikamy przycisk Zakończ i kończymy konfigurację.